Pierwsza olimpiada Gier Edukacyjnych Instytutu Pamięci Narodowej za nami. Tutaj w Krakowie finał regionalny rozgrywany dwudziestego i dwudziestego pierwszego października odbył się w, przy bardzo dużej frekwencji. dwieście dwadzieścia uczestników walczyło między sobą w grach edukacyjnych takich jak Niepodległa, ZnajZnak, Miś Wojtek, Tryptyk Lotniczy, Bitwa Warszawska czy Orzeł. Młodzież rywalizowała ze sobą o miejsca w finale centralnym, który ma być rozgrywany w kwietniu na Stadionie Narodowym. W przyszłym roku liczymy na jeszcze większą frekwencję.
Uważam, że Olimpiada Gier Planszowych Instytutu Pamięci Narodowej to jest świetna inicjatywa, która nie tylko potrafi nauczyć młodzież historii, ale także potrafi sprawić, żeby ten młody człowiek chciał tę historię lepiej poznać.
W grę niepodległą miałam okazję zagrać pierwszy raz miesiąc temu. Wtedy też dowiedziałam się o olimpiadzie. Dzięki dziewczynom z mojej drużyny, które okazały mi wielkie wsparcie i nasza współpraca była doskonała wręcz, zdecydowałam, że wezmę w niej udział i spróbuję i zobaczymy. I jestem bardzo zadowolona z dzisiejszego dnia. Atmosfera była bardzo sprzyjająca temu, by skupić się na grze.
Olimpiada bardzo mi się podobała i mam nadzieję, że zobaczymy się w finale.